Studio. Przestrzeń wystawiennicza. Na ścianach umieszczone są reprodukcje stron z kolorowych czasopism. Na pierwszym planie na żółtych fotelach siedzą Paulina Klepacz i dr Robert Kowalczyk. Fotele o pofalowanych siedziskach na długich, wąskich nóżkach nawiązują do modelu RM58, zaprojektowanego przez Romana Modzelewskiego w 1958 roku. Pomiędzy nimi stoi na podłodze zabytkowy odbiornik telewizyjny, model Szmaragd z początku lat 60. ubiegłego wieku. Niewielki ekran osadzony jest w drewnianej obudowie z dwoma pokrętłami i czterema przyciskami między nimi. Na telewizorze ułożony jest plik egzemplarzy czasopisma Ty i ja. Za telewizorem stoi podręczny stolik z jasnym drewnianym blatem w kształcie trójkąta o obłych rogach, a na nim staroświecki, czarny telefon z tarczą. Paulina Klepacz, po lewej, jest szatynką o długich, rozpuszczonych włosach. Ubrana jest w czerwoną, obszerną sukienkę za kolano. Na nogach ma niebieskie buty sportowe typu sneakersy. W uszach ma kolczyki, kółka. Robert Kowalczyk ma na sobie biały golf, rozpiętą czarną bluzę na suwak, czarne spodnie i półbuty w tym samym kolorze. Jest szatynem z bródką. Nosi okulary w czarnych oprawkach. Oboje mają przypięte do ubrań maleńkie mikrofony. W prawym dolnym rogu ekranu znajduje się logo Pasty TV. Zielona warszawska syrenka. Kliknięcie w logotyp pozwala na subskrypcję kanału Pasta TV. Następuje po sobie kilka roboczych ujęć z programu poprzedzielanych kolorową planszą testową, stosowaną w telewizji podczas przerw w nadawaniu.
Ale dla mnie to jest właśnie też podkreślenie tego ty i ja, nie ja, nie ty, my.
W tym gazetom, żeby się ludzie poznawali. No, Tindera nie wymyślono po to, żeby ludzie się poznali, tylko na nim siedzieli.
To biznes.
Paulina podnosi słuchawkę telefonu.
Halo, słucham. Mąż nie pije, nie upija się, nie bije, ale nie jest czuły.
Paulina spogląda pytająco na doktora Kowalczyka. Doktor Kowalczyk mówi do kamery.
Tu nie rozmawiajcie tak, jak warto rozmawiać. <laughs> Tak nie można.
Czołówka. Robert Kowalczyk stoi pod jedną ze ścian obwieszonych ilustracjami z kolorowej prasy. Obraca się profilem w lewo i w prawo. Staje przodem z założonymi rękami. Uśmiecha się zawadiacko. Podpis dr Robert Kowalczyk, seksuolog. Animowana kolorowa plansza w trzech kolorach: brązowym, pomarańczowym i żółtym. Kolory układają się w pasy i okręgi. Na ich tle pojawia się napis Ty i ja. Głos spoza kadru.
Ty i ja? Ty i ja. Ja. Ty i ja?
Studio. Paulina Klepacz.
Robert, to mówiąc o równouprawnieniu, o tym, jak w PRL-u starano się układać te związki, znalazłam w Ty i ja taką klasyfikację mężów.
Paulina wyjmuje z pliku pism leżących na telewizorze kilka kartek.
Czyli tu będzie o tym, co się dzieje na placu boju w domu.
Po lewej stronie ekranu pojawia się magazyn Ty i ja, otwarty na rubryce Klasyfikacja Polska. Rubryka podzielona jest na kilka okienek, w których znajduje się tekst wraz z humorystycznymi ilustracjami przedstawiającymi różne typy mężczyzn. Magazyn przesuwa się na prawą stronę ekranu.
I mamy mężczyznę zapracowanego, który w domu nie pomaga, bo pracuje, chociaż jego żona też. Mamy konesera, który opowiada, że dużo umie, ale nic nie robi, żona musi wstać z kanapy i zrobić, zanim on się do czegoś zabierze.
Magazyn znika.
Jest też filozof, który lubi robić przyjęcia, opowiadać, a jeśli coś wytrze w domu, na przykład szklanki, to tylko dlatego, żeby się odprężyć po pracy zawodowej, takiej jak lekarz, adwokat, czyli w domu też nie pomaga. Są też mędrcy, jest ich niestety mało. Oni mówią, że robi w domu ten, kto ma więcej czasu. Aczkolwiek pewnie mężczyzna zwykle nie ma czasu, bo pewnie leży na kanapie albo się zaszywa w piwnicy i majsterkuje. Więc myślę sobie, że te żony mogły być niezadowolone w PRL-u, czuć, że nie ma tej czułości, nie tylko dlatego, że ci mężczyźni nie mówili kocham cię, nie przynosili im kwiatków czy nylonowych rajstop, ale też dlatego, że nie pomagali im w domu, bo nawet właśnie z filmów widzę taką scenę, że po przyjęciu mąż z żoną wycierają te naczynia, opowiadają sobie, obgadują tych wszystkich swoich znajomych i to, o czym się rozmawiało podczas imienin. A tutaj oni trochę żyją oddzielnie. Ona jest przytłoczona obowiązkami, on jest gdzieś tam sobie, już ona go nawet nie prosi o pomoc.
Mhm.
Paulina nie trzyma już w rękach kartek. Doktor Kowalczyk.
PRL to też nie jeden okres. Mamy lata 40., 50., 60., 70.
No właśnie.
Ewoluowało też podejście do męskości. I popatrzmy te lata 50., 60., kiedy jednak ta męskość była na usługach kolektywu. Najważniejsze było spełnienie pewnej roli. Tu akurat no, też takie przykłady filmowe, prawda? Człowiek z marmuru, człowiek żelaza, to robotnik, osoba, która pracuje, która przynosi zasoby. Domena kobiet to bycie w domu, czekanie.
Fragmenty z filmu Człowiek z marmuru. Kolorowy film. Plac budowy. Mateusz Birkut, grany przez Jerzego Radziwiłowicza, w roboczym ubraniu wraz z towarzyszem układa w upale mur z cegieł. Filmowany przez operatora. Na następnym czarno-białym ujęciu jest w garniturze. Stoi z innymi w rzędzie. Odbiera odznaczenie od komunistycznego aparatczyka.
30 tysięcy cegieł w ciągu zmiany.
Historię jednej kariery i co dalej.
Studio.
Jest to małżeństwo. Jest to małżeństwo, które rzeczywiście, tak jak mówisz, tęskni za bliskością. Ale pytanie, na ile ci mężczyźni, tak jak powiedziałem wcześniej, z socjalizacji mieli do tego dostęp czy oczekiwanie. Tym bardziej, że to jest w sumie bardzo współczesne, że męskość trudno się zdobywa, ale łatwo się traci. To jest z jednego z takiego nowszych raportów o męskości, czyli mężczyzna miał jakiś być, nie być mięczakiem, nie być pantoflarzem, miał być srogi, miał być stanowczy, miał być męski, czyli miał być dojrzały.
Decyzyjne.
Tak, miał być męski, czyli miał być dojrzały.
To jest obciążające, jak tak mówisz.
Właśnie nie ma tutaj tej przestrzeni na jakąś miękkość, na to, na łzy, nie wiem, na pozwolenie sobie na takie czułe gesty, które też się wydają miękkie w jakiś sposób.
No tak można popatrzeć, że to jest bardzo współczesne. Oczywiście mężczyzna był w dylemacie, był rozdarty. Mamy mnóstwo, mnóstwo książek, mamy mnóstwo filmów z tego okresu, które pokazują to rozdarcie, ale to jest takie wielkie rozdarcie emocjonalne, egzystencjalne. No nie jest to tak intymna relacja, którą teraz częściej oglądamy na przykład w filmach czy czytamy w książkach.
Tak, ale mam poczucie, że dzisiaj mimo wszystko są to albo role w filmach, albo postaci w książkach, które piszą męskie, które są napisane przez kobiety. Wbrew pozorom, bardzo często. Właśnie ci mężczyźni, których byśmy chciały dzisiaj, to są mężczyźni, których postaci piszą kobiety. Inne kobiety.
Tak, narysowane są przez kobiety i też zastanawiam się, gdzie się toczy nawet współczesna bardzo dyskusja o kryzysie męskości.
Mhm.
Ona się głównie toczy w prasie kobiecej.
Tak. No właśnie, i czy ten kryzys męskości faktycznie istnieje, czy to jest takie nośne hasło? O.
Ja uważam, że mężczyzna zawsze był w kryzysie, bo chodzi o pewien rodzaj, przynajmniej dla mnie, dla psychologa, kryzys jest jakby wyczerpaniem dotychczasowych możliwości radzenia sobie i owocem jest kryzys. Popularyzowało się to określenie mężczyzna w kryzysie.
Mhm.
No, każda dekada miała swój kryzys i swoje wyzwania i swoich bohaterów. Bo mówimy o latach 50., 60., no Tyrmand, prawda, mamy Cybulskiego, o to też doskonała postać, która też jest w kryzysie, prawda, rozdarciu.
Tak, i są to mężczyźni dość niedostępni. Jak sobie patrzę na to, jakich oni grali właśnie bohaterów, to takich pociągających, ale tajemniczych, takich, którzy mają właśnie ten kryzys, coś więcej ciąży na ich barkach, a ta kobieta, no, miłość schodziła na drugi plan w ich życiu zwykle.
Fragment z filmu Sam pośród miasta. Czarno-biała taśma. W kadrze Konrad i Basia, grani przez Ewę Wiśniewską i Zbigniewa Cybulskiego. Rozmawiają.
Pewno dobrze całujesz.
Studio.
No to z tego, co mówisz, to wynika, że mamy mocny taki układ, że ten mężczyzna jest tą siłą dominującą, kobieta siłą uległą, co na pewno się też przekłada na tą intymność, bliskość.
Fragment z czarno-białego filmu. Rozwodów nie będzie. Scena we wnętrzu. Niewielki kawowy stolik, przy nim krzesła typu Acapulco. Na metalową, okrągłą ramę naciągnięte są elastyczne żyłki tworzące siedzisko. Na dwóch krzesłach siedzi dwoje młodych ludzi. Kasia i Gruszka, grani przez Magdalenę Zawadzką i Zbigniewa Cybulskiego. Trzecie krzesło pośrodku jest puste. Na stoliku stoi wazonik i plik magazynów. Za plecami bohaterów wisi kwiatek w doniczce. Kasia, blondynka z kucykiem, ubrana w dopasowany ciemny płaszczyk i Gruszka w białej koszuli i ciemnym garniturze z jasną poszetką są skrępowani. Patrzą na siebie z onieśmieleniem.
Czy pan pracuje w handlu?
Ja? W spółdzielni. Perspektywa. Jestem kierownikiem.
A co robi ta perspektywa?
Syfony.
Studio.
Ale mówiło się, że kobiety są z Wenus, mężczyźni z Marsa, że nie potrafimy się dogadać, ale może to chodzi o te niewyniesione śmieci, o to, że właśnie kiedyś te matki za tych synów wynosiły te śmieci. A czy dzisiaj trochę inaczej wychowują?
Różnie to bywa, bo to oczywiście teraz mamy ten model męskości inkluzywnej. Kiedyś męskość była w liczbie pojedynczej, teraz o wiele częściej jednak się odmienia, mamy różne męskości.
Wtedy może ten romantyzm mieszał się trochę z tym praktycyzmem?
Znaczy, ciekawe, czy wtedy, czy teraz się nie miesza. To jest pytanie, bo oczywiście wspominamy teraz o takiej tinderyzacji randek i relacji. Ta różnorodność, ta mnogość możliwości daje łudę tego, że nie wiem, jesteśmy wybierający na tym rynku matrymonialnym. Kiedyś może on był bardziej zawężony, ten reglamentowany, ale to wywoływało coś, co teraz jest dużą tęsknotą, że jednak dawało jakiś rodzaj takiego poczucia bezpieczeństwa. W tym sensie, że rzeczywiście o wiele więcej się inwestowało w tą relację i te porady z magazynu Ty i ja, one trochę pokazują.
Mhm.
Po lewej pojawia się strona z magazynu Ty i ja. Obszerny artykuł Sztuka życia małżeńskiego. Zazdrość.
Typu, że no zaakceptuj rzeczywistość, jaka jest. To one mogą się wydać bardzo siermiężne albo na użytek jednak czy historii, która może ma o wiele więcej akcentów i jest taką historią, która próbuje to jakoś zawrzeć w jakieś ramy.
Strona znika z ekranu.
Teraz by było więcej tego zaglądnij w głąb siebie, zastanów się, czy masz na to ochotę, a kiedyś trochę było partia tak chciała, czy Bóg tak chciał, prawda, bo
Tak. Mhm. Jesteście razem, jesteście długo, no po co coś zmieniać?
po co coś zmieniać?
Musisz to akceptować.
Tak.
Wiesz, powiedzieć ty i ja, że tutaj jest osobność, ale dla mnie to jest właśnie też podkreślenie tego ty i ja, nie ja, nie ty, my.
Tak, to prawda, ale mówisz o tym też w jakimś sensie wyrachowaniu czy spełnianiu kryteriów.
Po lewej pojawia się ekran telefonu komórkowego z aplikacją portalu randkowego. Na zdjęciu jest młoda, smagła, szeroko uśmiechnięta dziewczyna z burzą ciemnych loków w ciemnoniebieskiej sukience na ramionczkach. Patrzy filuternie w bok. Zdjęcie podpisane jest Kyle, 25. Zmiana. Ten sam portal. Na zdjęciu jest młody szatyn w garniturze pod krawatem. Upozowany na inteligenta. Prawą dłonią przytrzymuje zausznik okularów, które ma zsunięte na czubek nosa. Spogląda uważnie w obiektyw. Podpis Brendan, 25. Zdjęcie opatrzone jest białą strzałką w czerwonym polu, skierowaną w dół.
Prawda? Teraz Tinder jest jakąś taką historią o spełnianiu kryteriów, prawda? No bo to jest jakiś rodzaj oferty, która albo w prawo, albo w lewo.
Anons.
Zdjęcia Kylie i Brendana rozchodzą się w przeciwne strony, znikają z ekranu.
Ale kiedyś były anonse matrymonialne, tylko trochę jeszcze dawniej.
Teraz są bardziej, bardziej elektroniczne. No może kiedyś bardziej zależało tym gazetom, żeby się ludzie poznawali. No, Tindera nie wymyślono po to, że ludzie się poznali, tylko na nim siedzieli.
To biznes.
To przecież jest biznes.
Plansza z czołówki. Studio.
Robert, a jeśli mówimy o tych młodych mężczyznach, współczesnych mężczyznach, to czy oni mogą z tych perelowskich wzorców czerpać, z wzorców męskości, czy też relacji, jakie wtedy były tworzone? Czy coś można z tamtego okresu wziąć, czy raczej to są Antyprzykłady.
I na przykład mężczyźni, którzy do mnie przychodzą na terapię, często pokazują rodziców. Czy one były dobre relacje, czy złe, to oczywiście jest jakimś przedmiotem dyskusji w ich przeżyciu, ale przede wszystkim one były trwałe. One po prostu były stabilne.
Stabilne, bezpieczne przez to.
A teraz jest o wiele większy poziom niepokoju, więc pytanie, na co moglibyśmy usłyszeć od tych naszych rodziców, dziadków. No, nie uczenie się na historii, no, to jest powielanie tych samych błędów. I popatrzenie, co bym chciał zmienić, co bym chciał rozwinąć w rozmowie z ojcem, z dziadkiem, wydaje się absolutnie, absolutnie doświadczeniem, które każdemu polecam.
Czarno-białe nagranie. Studio telewizyjne. Danuta Rin, piosenkarka w kwiecistej sukience, rozchyla skrzydła drzwi. Stojąc w nich, śpiewa.
Gdzie ci mężczyźni prawdziwi tacy? Orły, sokoły, herosy.
Nie bez powodu w tym takim męskim etosie jest jakiś rodzaj przemiany, przygody i towarzyszenia w tym rozwoju.
Studio.
Od Gilgamesza do Gwiezdnych Wojen. Ten mężczyzna jednak ma tą swoją przygodę i w tej przygodzie jest dużo też innych mężczyzn, którzy mu pomagają stać się mężczyzną.
Ciąg dalszy występu Danuty Rin. Studio telewizyjne. Piosenkarka stoi pośrodku stylowo urządzonego saloniku. Rzeźbione kolumny, meble, antyki, duże lustro w ozdobnej ramie. Piosence przysłuchuje się grupka elegancko ubranych kobiet i mężczyzn. Klaszczą do rytmu.
Gdzie te chłopy?
Studio.
To jak ta polska kobieta, jak ta matka Polka może wychować tego mężczyznę na szczęśliwego człowieka.
Zaprosić do tego wychowania też mężczyznę Polaka, ojca Polaka i też pozwolić mu na to, żeby on też decydował, jeżeli chodzi o to dziecko. Ja bardzo często słyszę takie narracje, że to właśnie ta matka dewaluowała jakoś obecność tego ojca, na przykład, nie wiem, jeżeli chodzi o ubieranie, to zawsze myślała, że ten pozostawiony sam ojciec z tym dzieckiem to pewnie nakarmi go nie wiadomo czym i ubierze go w podkoszulek w środku zimy. No, żeby też zaufać to i zaprosić te dwie osoby do relacji, co może być niezwykle trudne.
Ja myślę, że z tego, co powiedziałeś, Robert, z tego, jak sobie spojrzeliśmy na ten świat męskości w PRL-u, na to, jak układały się stosunki damsko-męskie, ważne jest to, że kobieta musi oddać trochę swojego królestwa mężczyźnie, a on zechcieć to wziąć i muszą się dogadać, muszą położyć na stole te rzeczy, które ich gniotą, które nie, i sobie powiedzieć, chcę tego i tego. Jak możemy wspólnie być szczęśliwi, nie frustrować się. Tak jak tu była ta rubryka w Ty i ja, gdzie oni siebie nawzajem oskarżali, on rzuca mokre ręczniki, ona używa mojej golarki. Dlaczego oni sobie tego nie powiedzą w twarz? Dlaczego się nie skomunikują? Nie wezmą odpowiedzialności za tą Że razem są w tym wszystkim.
Często pod tym schematem, prawda, że on mnie opuścił, a ona mnie do tego świata, nie wiem, nie wpuszcza, idą właśnie te emblematy, o których rozmawialiśmy, czy dom jako pole walki.
Kolory nagrania blakną.
Wychowywani przez matkę, babcię.
Prawda, tak. I kto jest zwycięzcą moralnym? Ta kobieta, ta matka Polka z tymi siatkami, prawda, ta supermenka.
Ta matka Polka. Potrzebujemy jakiegoś takiego środka, gdzie się spotkamy. Wyjdziemy z tych swoich twierdz i się spotkamy, że nie jesteśmy kobiety z Wenus, mężczyźni z Marsa, my wszyscy jesteśmy z tej ziemi, z tej Polski, z tego PRL-u, z korzeniami.
Z tej biało-czerwonej, prawda, tak, Polski.
Tak.
Plansza. Brązowy okrąg na pomarańczowym tle. Napisy końcowe. Kompetentne prowadzące Kaja Gołuchowska, Paulina Klepacz. Pomysłowość i reżyseria Katia Paliwoda. Kostiumografia kreatywna Karolina Rodanowicz, Zuzanna Ugrewicz. Charakteryzacja i fryzury 2 w 1 Michalina Osińska, Monika Jan. Pan kierownik produkcji Łukasz Anciński. Opieka merytoryczna Julia Libera. Wyszukana muzyka Artlist. Producent wykonawczy Katarzyna Puchalska. Dom Spotkań z Historią, ulica Karowa 20, 00324 Warszawa. Warszawa 2025. Studio Katiusza dla Domu Spotkań z Historią. Poniżej logotypy. Dom Spotkań z Historią. Katiusza Studio Produkcyjne. W prawym dolnym rogu logotyp Pasta TV.